Policja żydowska wchodziła na klatki schodowe i dobijała się do mieszkań, z których wygarniali ludzi i zabierali ich na Umschlagplatz.
Aż zjawił się policjant i zaczął wołać: Kornblum, Kornblum! Podszedł do nas i powiedział: Siedźcie, nie ruszajcie się.
Izio, po co wróciłeś? Po Tusie. Nie była nawet specjalnie zdziwiona. Kiedy wychodzimy? Jutro.
Pokazanie getta z trzech perspektyw.
Z getta warszawskiego nie można było wyjść, można było tylko uciec.
Mam to jedno życie i bardzo doceniam to, że jestem wolna.
Izaak Wacław Kornblum, ocalony z zagłady, świadek historii. Urodził się w 1926 roku w Paryżu. Pod koniec lat 20. rodzina Kornblumów przeprowadziła się do Warszawy. Zamieszkali przy Śliskiej vis-a-vis szpitala Bersonów i Baumanów, a tuż przed wybuchem wojny przeprowadzili się na ulicę Niską. Rodzice Izaaka należeli do Bundu, Ogólnożydowskiego Związku Robotniczego. Pierwszą akcję likwidacyjną Izaak przetrwał, opłacając się policji żydowskiej. W 1943 roku z Umschlagplatzu został wykupiony przez wuja. Od tego czasu ukrywał się. Najpierw na terenie getta, później w Markach i na Białostocczyźnie. W 1957 roku wyjechał do Izraela. Po 30 latach wrócił do Warszawy. Swój życiorys opisał w książce Wspomnienia moja wersja, wydanej przez Muzeum Getta Warszawskiego.
Potem zaczęli budować mur. Z początku nie wiadomo było, co to ma być, bo nie budowali ciągle, tylko po kawałku, na różnych ulicach, żeby nikt się nie zorientował, że to będzie połączone. W końcu zrobili getto i były wachy.
Dwa imiona pojawiają się w tej książce i jak pan mówi o sobie, to jest imię Wacław i Izaak. Dlaczego?
Prozaiczna przyczyna. Urodziłem się jako Izak i gdy opuściłem getto, żeby przebyć ten czas po tak zwanej aryjskiej stronie, wyrobili mi lipne papiery Na Wacława Bartkiewicza. I zostałem tym Wackiem. I po wojnie trzeba było zarejestrować się na milicji, żeby otrzymać dowód. I wtedy na posterunku przedstawiłem się jako Wacław Bartkiewicz jeszcze. I dopiero jak byłem w Izraelu, po wielu latach, sądownie przerobiłem sobie papiery na moje rodowe nazwisko Kornblum.
I zrobili na Niskiej 35 blokadę. Zabierali tych ludzi na Umschlagplatz. Jak już wspomniałem, z naszego balkonu widać było wachę na Dzikiej, która prowadziła na Umschlagplatz, tak, że nie trzeba było wozić furmankami, tylko ludzi pieszo prowadzili. Była to pierwsza blokada. Byliśmy w mieszkaniu. Zrobiło się cicho, jakby nie było żywej duszy. Nikt prawie nie schodził. Policja żydowska wchodziła na klatki schodowe i dobijała się do mieszkań, z których wygarniali ludzi i zabierali ich na Umschlagplatz. Ciągle ponawiali wezwania. Schodzić na podwórko. Kto nie zejdzie, zostanie zastrzelony w mieszkaniu. Rozpętało się piekło. Krzyki, łomotania, wyważali drzwi, bili pałkami.
Czy po powrocie te klisze z tamtego czasu, czy one wracają? Czy to jest tak, że to przychodzi? Czy to jest tak, że te dwa czasy, że tamten czas jest gdzieś za mgłą i teraz jest tylko to co dzisiaj?
W 1945 roku pierwszy raz byłem w Warszawie, gdzie były same ruiny, nic do poznania, ruiny, cegły, nie było ulic. Po paru latach przyjeżdżałem do Warszawy z Otwocka, mieszkałem w Otwocku. I coraz to odkrywałem inne dzielnice, inne budynki, które wówczas budowano. Ta zmiana następowała tak jakby etapami. Za każdym razem odkrywałem miasto na nowo. Wyjechałem do Izraela I ten kontakt z miastem się urwał zupełnie. I dopiero po powrocie w 80. latach można powiedzieć, że odkrywałem miasto na nowo. Zupełnie inne. I do dzisiaj się przecież szalenie zmienia. Mogę powiedzieć o dniu dzisiejszym, jak żeśmy jechali tutaj z Woli, to w tym samym śródmieściu, gdzie stoją te molochy, nie czułem nic. Nie czułem tego miasta, nie wiedziałem, że to jest Warszawa. Wszystko zostało we wspomnieniach.
Któregoś dnia, jeszcze zanim tatuś poszedł pracować na nalewki, szliśmy do tego szopu na Ogrodową i policja żydowska złapała mamę, Estusia, Władka, mnie i jeszcze kilka osób, które tam zgarnęli z ulicy i zawieźli na Umschlagplatz. Po drodze, jak nas wieźli, zauważyłem na ulicy Edka Bucha. I zaczęliśmy krzyczeć: Buch, Edek, leć do wujka, powiedz, że nas wywożą na Umschlagplatz. Edek pobiegł i zaalarmował wujka. Nas tymczasem przewieźli przez Wachę na Umschlagplatz. Bardzo dokładnie to pamiętam.
Potem zaczęli ludzi wypychać przez takie przejście za ten budynek do wagonów. Myśmy wagonów nie widzieli, bo był taki nasyp i jeszcze budynek, a dopiero po drugiej stronie były szyny. Tak jak ja pamiętam, to ludzie dość chętnie w tamtą stronę szli, licząc, że rzeczywiście gdzieś lepiej być pierwszym. I coraz mniej tych ludzi zostawało, aż zjawił się policjant i zaczął wołać: Kornblum, Kornblum! Podszedł do nas i powiedział: Siedźcie, nie ruszajcie się.
Jak to było z zapisywaniem tego, bo jednak powrót pamięcią do tych wydarzeń to jest ogromny wysiłek i też emocjonalny i chciałem zapytać, czy to było tak, że przymierzał się pan do tego, podjął pan kilka podejść, czy to po prostu popłynęło?
Ta książka powstawała etapami, bo jeszcze będąc w Białymstoku, po tym jak wojna się skończyła, to ja już tam jakieś zapiski sobie robiłem. A potem będąc już w Warszawie, parę razy udzielałem wywiadów różnym instytucjom. I za każdym razem troszkę to się na warstwa na warstwę, wspomnienie na wspomnienie i tak to się wszystko wracało, powiedziałbym.
Chłopak z Warszawy zadaje panu pytanie: powiedz Wacek, a gdybyś ty złapał Żyda, to byś go zabił.
Tak.
W książce jest odpowiedź pewnie i dopisek, że nawet nie mrugnąłem, ale mnie ciekawi, jakie wtedy musiał pan odczuć emocje.
Ludzie nie zdają sobie sprawy, jak to było. Podam taki przykład. Jeden z pierwszych wywiadów po wojnie, jaki udzieliłem, udzielałem Towarzystwu Karta. Przychodziła pani i opowiadałem. I gdy doszedłem do tego fragmentu, zareagowała w ten sposób, że spytała się, dlaczego? Dlaczego pan tak powiedział? To wskazuje na to, i doświadczyłem tego, że ludzie nie zdawali sobie sprawy, jaki to był strach, żeby otoczenie się nie dowiedziało, że się jest Żydem. Ten miecz wisiał cały czas nad głową. Nigdy nie wiadomo było, z kim się mało do czynienia, czy z kimś obojętnym, czy z kimś lojalnym, bym powiedział, czy z kimś czyhającym. Tak to nazwę. To była kwestia życia i śmierci.
Na Żelaznej wkradłem się do przychodzącej kolumny wracającej z placówki. Przed drugą wachą, gdzieś na Smoczej, wskoczyłem do najbliższej bramy. Przeczekałem, aż ulica opustoszała i puściłem się biegiem w kierunku Niskiej. Izio, po co wróciłeś? Po Tusie. Jest ojciec? Nie. Znalazłem tatusia. Nie spytał mnie, po co wróciłem. Ja sam powiedziałem. Nie odezwał się ani słowem, a ja poleciałem na górę, do Tusi. Nie była nawet specjalnie zdziwiona. Kiedy wychodzimy? Jutro.
Czy uważa pan, że to jest w zasadzie możliwe, żeby osobom w naszym wieku przekazać, jak to w zasadzie było i w getcie, i później? Dlatego, że w zasadzie wszyscy uczący nas normalnie i nauczyciele, no i też inne osoby, to nigdy same tego nie doświadczyły, też one były o tym uczone.
Przekazać, jak to było w getcie.
Ludziom żyjącym obecnie jest prawie niemożliwe. W jednym z naszych spotkań ja też rzeczywiście powiedziałem raz, że obecny człowiek swoimi zmysłami, odczuciami, rozumem nie może pojąć dokładnie tamtego świata, tamtej rzeczywistości getowej. To był inny świat, to były inne widoki, to był inny zapach, to byli inni ludzie, to były inne ulice, mimo że na tej samej ziemi blisko. Ale uważam, że nikt, żaden pisarz, żaden poeta, nie wiem, żaden artysta nie potrafi oddać tamtej rzeczywistości.
Na Niską, tam gdzieśmy mieszkali, przychodził taki chłopczyk. Kręcił się po podwórku i krzyczał: A sztikele broit, kawałek chleba. I raz ojciec zabrał go na górę. Nakarmił, znalazł taką płaską skrzyneczkę ze sznurkiem, którą można zawiesić na szyi i nie wiem jakim sposobem kupił mu pudło cukierków, żeby chodził i sprzedawał. No i on tak kilka razy przychodził. W końcu kiedyś przyszedł i powiedział, że zjadł wszystkie cukierki. Ojciec znowu kupił cukierki i wypełnił nimi pudełko. Chłopiec poszedł i więcej się nie pokazał.
Chciałam spytać właśnie o to takie wyrzeczenie się samego siebie. Chodzi mi o zmianę imienia, zmianę nazwiska, o tak naprawdę takie powierzchowne zmienienie też swojej wiary i jakie to było uczucie, żeby, podejrzewam, że to nie było z dnia na dzień, ale żeby tak naprawdę w takim niedużym czasie zmienić samego siebie i całe swoje życie pod to, żeby po prostu przeżyć.
To jest na pewno proces skomplikowany, to nie jest prosta sprawa. I w świadomości zawsze na dnie było to, że nie jestem Wacek Bartkiewicz, że może jakoś będzie inaczej, że może to się skończy.
Raz bardziej, raz mniej. A to mówili we wsi, że jest powstanie, że Żydki się biją. A to mówili kiedyś indziej, że tam płonie wieś, bo wykryli tam Żydów i Niemcy palą. I za każdym razem było jakiś sygnał. Ale człowiek był skulony, starał się przeżyć.
Panie Wacławie, co by pan powiedział tym młodym ludziom? Co by pan powiedział jako człowiek, który przeżył warszawskie getto?
Powiedziałbym, że ci młodzi ludzie, żeby nie dopuścili do siebie, kategorycznie nie dopuścili do siebie myśli złej o innych ludziach, szczególnie o różnych od siebie. Odganiać wszelkimi siłami takie myśli. Nie wolno nienawidzieć człowieka. Jestem wzruszony. Dziękuję wam bardzo.